Uwalniam siebie i swój ród od wszelkich starych wzorców, służby lub przynależności i mocą boskiej doskonałości wypełniam przestrzeń pamięci prawem do bycia sobą. Wypełniam przestrzeń pamięci prawem do bycia sobą. Wypełniam przestrzeń pamięci prawem do bycia sobą. Do bycia szczęśliwą, do bycia zdrową, do życia w dostatku. Do bycia szczęśliwą, do bycia zdrową, do życia w dostatku. Do życia w radości i spełnieniu i miłości. Do życia w radości i spełnieniu i miłości. Na mocy mojej wolnej woli, na mocy boskiego światła we mnie, oczyszczam siebie i mój ród od pierwotnego jego źródła, jego powstania ze strony ojca i matki, na mocy mojej wolnej woli i 7 generacji w tył, do przodu i 7 generacji od matki i ojca, a także babci i prababci. Wybaczam każdemu mężczyźnie, każdej kobiecie. Wybaczam każdej historii, każdemu wydarzeniu. Wybaczam każdej historii, każdemu wydarzeniu. Wybaczam każdej sytuacji. Wybaczam każdej religii. Z tego życia i z wielu innych wcieleń. Z każdego poziomu energetycznego. Wybaczam każdemu mężczyźnie i każdej kobiecie. Wybaczam każdej historii, każdemu wydarzeniu. Wybaczam każdej sytuacji. Wybaczam każdej religii z tego życia i z wielu innych wcieleń. Z każdego poziomu energetycznego wybaczam tym, którzy mnie skrzywdzili i proszę o wybaczenie tam, gdzie i ja skrzywdziłam. Wybaczam tym, którzy mnie skrzywdzili i proszę o wybaczenie tam, gdzie i ja skrzywdziłam. Wybaczam tym, którzy mnie skrzywdzili i proszę o wybaczenie tam, gdzie i ja skrzywdziłam. Ja jestem wolna. Ty jesteś wolny. My jesteśmy wolni. Ja jestem wolna. Ty jesteś wolny. My jesteśmy wolni. Ja jestem wolna. Ty jesteś wolny. My jesteśmy wolni.
Ja, urodzona 19 grudnia 1977, uwalniam siebie i swój ród od wszelkich starych ślubów, zobowiązań, umów złożonych świadomie i nieświadomie, pieczęci, traktatów z poprzednich i alternatywnych życiach. Uwalniam siebie, mój ród mocą boskiej miłości, doskonałości i światłości. Od służby komuś lub czemuś, od służby idei lub narodowi, osobom lub miejscom. Uwalniam siebie i swój ród od wszelkich starych ślubów i zobowiązań mocą fioletowego światła. Przemieniam więzy połączenia z przeszłości i każdej innej rzeczywistości. Mocą fioletowego światła przemieniam więzy połączenia z przeszłości i każdej innej rzeczywistości. Mocą fioletowego światła przemieniam więzy i połączenia z przeszłości i każdej innej rzeczywistości w doskonałą wolność, spełnioną miłość, dobro, zdrowie, dobrobyt dla mnie i dla mojej rodziny. Unieważniam te umowy, śluby, traktaty, niweluję je i rozpuszczam boskim światłem miłości. One już nie istnieją i nigdy istnieć nie będą, a ja i mój ród jesteśmy od nich wolni.